Siemaneczko, z tej strony Krzychu. To jest film o Brawlu.
Nagrywamy serię kto zdobędzie więcej punktów na solo, czyli jeden winek to 10 punktów, tak jak pucharków. No dobra, więc bez zbędnego przedłużania lecimy. Gramy Jackie albo po prostu jakim chcemy zadymiarzem. Więc ja od razu idę na środek, żeby mieć dużo powerów. No i co? Lecimy. Daryl widzę tam bardzo dobry jest. Bardzo taki kozak, że hej.
Ja chyba wiem, kim zagram.
Kim?
Kimś, na pewno.
To fajnie.
A ile chcesz, David, żeby wbili łapek pod tym odcinkiem?
No tak myślę, że 5.
Ale jakby coś, to ogólnie jak oglądaliście innych youtuberów, to nie chodzi nam o 5 koła, tylko chodzi o 5 łapek normalnych.
<laughs> No.
Brawo. Bo inni youtuberzy mówią, że 5 łapek, a tak to 5 koła. 5 koła to reakcja łańcuchowa.
Dobra, więc teraz gra Krzysiek. Jakiego tam zadymiarza wybierasz?
Darylek. Ho, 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 do you like the party? Znam wszystkiego, co on mówi. Wszystkie jego odgłosy. Ginny. Normalka. Profeska. Lubię Darylem grać. To Ginny jest dobry. Chłop strzelił w ścianę.
Który cię pewnie zaraz porobi.
Teamujemy się i... Ciemka. Woo!
Dostajesz bombę od tego Gina.
Dobra, nie jestem kamperem. Wychodzę z tych krzaków. Hello, PewDiePie. O ty typiarzu.
No debil, no. To jest mądre, żeby przyciągać Daryla na blisko.
I widziałeś, co zrobiłem? Tutaj się odbiłem, raz go walnąłem i drugi. Dobra, jestem genialny. Ale muszę to zrobić. Woohoo! To jest najlepsze użycie ulta. Się lubię tym bawić.
Proszę. O dobrze.
Jaka kampera.
Nie gadaj, że będę miał więcej ciebie puch. Jest! Mam 3 punkty, a ty 2. <laughs> Och, myślałem, że będzie gorzej. Ja sobie od razu wybiorę Jackie.
Mamy nową... <laughs> Jest nowa mapa.
Nieważne.
O nie.
Nowa mapa, ale na Game Grabie chyba. Sorki, że piszą. Na grubie, na grubie, na grubie. No, no, no.
No na grobie. <laughs> Kurde. Na grobie piszą, co? Chłopie. Jezus! XD. Dobra.
Ale jestem dobry, nawet powera nie mamy.
Rosa Barbarosa.
Odejdźcie ode mnie.
<laughs> Słabiak. Dwa bóle.
A, dzięki.
Dwa bóle, patrz ty. Walka bólów.
Sio, sio, no sio, czy ja ci coś zrobiłem?
Nie. Gramy tylko na solo?
Ile?
+1. Gramy tylko na solo?
Ale jestem kozakiem, no.
No nie.
Ale my jesteśmy <laughs> kozakami.
Normalnie, kozacy.
Albańscy.
<laughs> Dobra, gram najlepszą postacią. Na pewno wygram.
Pewnie.
Dynamikę. Dynamajkuś. I niam, niam. Bomba, bomba i po bombie. Co to?
Bum.
Kozak albański. Chłopiec kozakiem albańskim. Bulik? Sonic?
Czemu ty na blisko podeszłeś do tego bóla? No mówił, że przegra.
Nie, nie mówiłem, że przegram.
Mówiłeś.
Aju.
Ale się zbagowało wielkie starcie.
Widzisz, tak się robi winy. Dobra, zaraz zrobimy to. W ogóle piszcie, jaki macie poziom karnetu. Ja 22 będę miał.
Dobra, więc może polecimy tak. Pod klepę. Albo nie, dam ostatnią szansę Jackie. Ostatnią. Jak teraz będę miał na minusy, to nie wiem, co ja zrobię. Już nigdy nie gram Jackie.
Nawet jak ją dropniesz?
Mhm. Będę miał pierwszą rangę, chociaż będę miał 15 tysięcy puch, ale będę miał pierwszą rangę.
W ogóle też... A dobra, już nic. <laughs>
Jeśli ktoś lubi hulajnogi, możecie wejść na kanał Street Ekipa, tam nagrywamy, jestem operatorem Street Ekipie, więc zachęcam do wejścia na kanał Street Ekipa.
I zasubskrybowania oczywiście.
Z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę.
I właśnie, o, zostawcie subka na moim kanałku skromnym.
Tak myślę, jak chcecie więcej takich serii, dajcie 5 łapek w górę.
To będzie drugi odcinek.
Będzie drugi odcinek z Davidem.
Mhm. Albo może jeszcze kimś, ale nie zdradzamy kim.
Albo z...
Jak będzie 10, to z drugą osobą. Ktoś, kto jest bardzo znajomym Davida. Tyle wam możemy powiedzieć.
Mhm. Nie, mam lepszy pomysł.
O, dobra.
Dobra, mam nadzieję, że zrobię winka. Chłopy.
Kozaki albańskie. <laughs> Zobacz. Nie no, wygrasz to.
Dobrze, kocham cię, Jackie.
Dobra, jesteś numerkiem 1.
Czyli ile my mamy puch? Ja mam 14. Ja mam 14, a ty czasami nie masz 12?
Nie wiem. Możecie policzyć w komentarzach, ile mamy pucharków. Sam nie nadążam.
Dobra, więc po tej gierce jeszcze ja jedną gierkę i sprawdzamy, ile mamy pucharków.
Bulik! Wbitych.
Dokładnie.
Na tym odcineczku. Skromniutkim.
A jaką ty masz rangę, że nikomu nie pisze?
14. No nie. Kolcik Boży mnie dojedzie.
Chłop jest dobry. Nam, nam. Chłop, wiedziałem, że to chłop zrobi. No.
Siódmy. Dobra. Na minus. Ile na minus? 2, masz 10 puchów.
Dwa. No nie wiadomo, ile ją mam.
Dobra, no to ja zaufam jeszcze raz Jackie.
No Jezus, no co ten Jackie ma? Co on ma z tą Jackie?
Ja kocham Jackie.
Mhm.
Idę na środek od razu na pełnej.
David. Kaktuski. I kolcik.
Jackie, nie wiem, czy to moja ulubiona zadymiara.
Chłopie jeszcze nie ma. Chłop na żadnym koncie jej nie miał. Chłop chyba deda.
A śmieję się z Łuczyńskiego. Kurde, ile mam pucharków?
Nie wiem.
Chyba 13. Ale zaraz ostatnia gierka Krzyśka.
Chciałbym wziąć inny tryb.
I
Nie lubię aż tak solo. A potem zobaczymy, ile mam winów na solo. Juhu.
na koniec odcineczka zobaczymy, ile Krzysiek ma winów na solo. I napiszemy w opisie. Napiszemy wam, kto wygrał, bo nie liczyliśmy punktów i zapomnieliśmy totalnie. Ale by się Jackie przydała teraz, patrz ile power cube'ów.
Dzięki, chłopie. Dzięki. Jaka Jackie? Patrz. Siup, siup, siup.
2000.
Kurde, Bruno, zostaw mnie. Czy Lereo, nie wiem jak on się... Oreo. Oreo smash. Bum. Bum. Dzień dobry. Jak tam pani Rosa się miewa? Co tam, jak tam dzisiaj na budowie? Jakoś idzie, a co? A dźwig nam spadł. Norma, kurde.
Ej nie, skoro ty, Krzysiek, wygrałeś tę gierkę, to nie może być parzysta. To ty musisz mieć 12, ja mam 14 i to jest moja decydująca gra. O.
Jeszcze sobie zobaczymy, co będę miał w Big Boxie.
Ale by było fajnie, jakby na odcinku dropło.
Nie.
Aj.
Pewnie będzie kiedyś taki odcinek, na którym...
Aj nie! Zostawicie pod tym odcineczkiem 7 łapek w górę i Krzysiek nie odbiera nagród do 30 levela, bo będzie megabox i robimy opening.
Oki.
I teraz Jackie, decydująca runda. Muszę 6 puszek wbić i będzie remis. Mam chyba taką nadzieję, takie mam przeczucie, nie? Idę na...
Mam nadzieję, że to liczyliście. A jak nie, to puścicie odcinek od bądź.
Napiszemy w opisie, ile mieliśmy i tyle. Teraz bum, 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 bum. Dla mnie
Jackie jest fajna, bo może niszczyć wiele. Wiele. Znaczy, wiecie o co DPD.
OCB, ODPD.
DPD.
8. Dobra, <laughs> ja mam wina gwarantowanego.
Jak znowu cię zabije Rosa? Zabijcie go. Macie go zabić.
Dzięki. Ale się to nick baguje, tak jak u mnie na kompie.
Mik. Melomik. I możecie dołączyć też do klubu.
Do klubu PNU. Piszcie w komentarzach, jaki macie klub. Dołączymy, testujemy was i tyle.
Testujemy was. To trochę źle zabrzmiało. Testujemy was.
O nie.
Testujemy waszą mądrość o Brawl Stars.
Nie.
<laughs>
Testujemy granie. Musicie przynajmniej...
Kto wygra, ten dostaje stałego członka. Kto wygra z nami, ten dostaje od razu członka. Nie można klnąć, to jest najlepsze. To jest najlepsza zasada.
Dobra.
Dobra, pewnie David wygrał.
Chyba wygrałem, ale zobaczymy po nagraniu.
O,
No, więc teraz niestety, ale kończymy ten odcineczek.
o, jeszcze
Weź do Jackie. Niestety, ale kończymy ten odcineczek i jak pamiętajcie, jak chcecie więcej takich, nie wiem jak to nazwać, zapomniałem jak to się nazywa. No, jak chcecie takich, wiecie,
odcinków z Davidkiem.
no to zostawcie tam 7 łapek w górę i robimy opening. Więc do nas,
Do usłyszenia. Do usłyszenia.
no, to elo.